Witam Państwa w szesnastym epizodzie naszego cyklu. Tym razem poznamy uroki jaworznickiego wzgórza Korzeniec, które znajduje się w Cezarówce Dolnej. Ostatnio byliśmy tutaj z kamerą naszej telewizji siedem lat temu. Raz, żeby pokazać piękne okoliczności przyrody, potem skutki pewnego pożaru, który wystąpił dwa dni po naszym ówczesnym nagraniu. Teraz czas sprawdzić, jak wzgórze się ma po tylu latach. Prezentację pięknych okoliczności tutejszej przyrody zaczynamy od grupy krzewów, które wyraźnie się odbijają w tutejszym krajobrazie. Z oddali taka jasno-zielona plama. Ta grupa krzewów to trzmielina pospolita. Gatunek taki sobie, jeśli chodzi o występowanie w Jaworznie. Tutaj jednak ma bardzo ciekawe i osobliwe skupisko, mające moim zdaniem co najmniej dwadzieścia, no może trzydzieści lat. Krzew właśnie kwitnie i tutaj warto zwrócić uwagę na to, że kwiatki mają tak około centymetra szerokości. No i trudno jest tak przeciętnemu człowiekowi zobaczyć, no bo znajdź człowieku jasno-zielony kwiat w ciemnozielonym gąszczu. Spójrzmy teraz na łąkę, która znajduje się we wschodniej części badanego obszaru. No i taki obszar to taki dla przeciętnego mieszkańca naszego kraju, dzięki odpowiedniemu systemowi kształcenia, to taki zielony, nierozpoznawalny tłum. Ale jak się zagłębić, jak uważniej tutaj pochodzić, można znaleźć szereg ciekawostek. Oczywiście nie wszystkie Wam pokażemy, ale taką osobliwością jest tutaj na przykład przytulinka wiosenna.
Teraz już na skraju łąki i lasu trafił nam się płat czegoś bardzo żółtego. Ta roślina to pierwiosnka lekarska. Gatunek, który cechuje się tym, że posiada bardzo luźny kielich w stosunku do wąskiej korony, a w upłatku korony pojawiają się pomarańczowe plamki. Roślina bardzo lecznicza, ale co jest najważniejsze w tym wszystkim, kiedy ona zakwita, zaczyna się drugi etap wiosny, czyli tak zwane pierwiośnie. Spójrzmy teraz pod rozłożysty krzew śliwy tarniny. Tutaj usadowiła się konwalia majowa. Jest koniec kwietnia, ale pierwsze kwiatki już się pojawiają. Zanim wejdziemy do właściwego lasu, tego, który jest tutaj, nazwijmy to takim płatem celebryckim, zwrócimy uwagę na grupę modrzewia. Moim zdaniem jest to modrzew szkocki, czyli mieszaniec modrzewia europejskiego z modrzewiem japońskim. Ten gatunek nader chętnie jest sadzony przez leśników, dlatego że no, dość szybko przyrasta i daje no, szybko drewno, które można w jakiś sposób pozyskać i wykorzystać. Wchodzimy w partię lasu bukowego i tutaj najważniejsze jest, że mamy sporo okazałych drzew, zapewne już owocujących, ponieważ u ich podstawy i w cieniu tych drzew są płaty licznych siewek tego gatunku. Wybraliśmy się tutaj po to, aby zwrócić uwagę na potrzebę objęcia tego lasu czy tego wzgórza jakąś formą ochrony. Na razie jest ono objęte normalną, rutynową gospodarką leśną i takie pewne zaniepokojenie mogą budzić czerwone kropki na pniach wielu drzew. Według mojego doświadczenia są to swoiste stygmaty śmierci. Na szczęście w nieszczęściu nie dotyczy to wszystkich drzew z tego lasu. Wchodząc do lasu warto czasem przyjrzeć się dokładnie pniom wielu drzew, ponieważ czasami kora daje duże pole do popisu, do interpretacji, co my tutaj widzimy. Ot na przykład takie piękne zmarszczki, czy to wokół miejsc, gdzie opadły gałęzie, czy też takie zmarszczki, tak jakby kora szybciej rosła w stosunku do pnia. W każdym razie całość wygląda moim zdaniem przecudnie.
Kolejną grupą wzorów, które można zobaczyć na pniach tutejszych drzew, są takie podłużne spękania. No, wygląda to jak tłum malowany ręką współczesnego grafika abstrakcjonisty. Największą osobliwością florystyczną wzgórza Korzeniec jest obfitość przylaszczki pospolitej. Kiedy jeszcze podlegała ochronie prawnej, a nawet ścisłej ochronie prawnej, ludzie, którym to pokazywałem, twierdzili, że tylko tu gdzieś w Jaworznie na ziemi chrzanowskiej przylaszczka jest godna swojej polskiej nazwy, znaczy się przylaszczka pospolita. Oczywiście zawsze jest na coś za wcześnie, na coś za późno. Teraz możemy tylko, podziwiając zieloną mgiełkę na dnie lasu, wyobrazić sobie, jak to miejsce wygląda, kiedy mamy tutaj błękit przylaszczek kwitnących. W płacie lasu, który teraz oglądamy, dominuje buk pospolity, ale wiele wskazuje na to, że w ich cieniu czai się kolejny następca, jest to jesion wyniosły. Gatunek, który teoretycznie uwielbia miejsca podmokłe, wilgotne i jest gatunkiem ginącym w Polsce, a tutaj jest go nader dużo. Oczywiście nie tak dużo jak buków, ale jest to znacząca domieszka. Wzgórze Korzeniec budują skały, skały wieku triasowego. Pokażemy je sobie przy innej okazji, a teraz zwrócimy uwagę na to, że w takich warunkach drzewa muszą robić wszystko, aby nie przegrać z grawitacją. Jedną ze strategii rozwojowych jest właśnie rozszerzenie podstawy pnia i korzenie, które wpijają się dość daleko od jego osi, tworząc charakterystyczne tutaj i zgrubienia, i takie palczaste struktury. Skalny trzon wzgórza Korzeniec tworzą dolomity Retu, czyli najwyższego piętra triasu dolnego. Dla osób mniej zorientowanych jest to po prostu góra góry dołu. I zwracamy uwagę na to, że jest to tak zwany dolomit pierwotny, czyli jakby to była oliwa z oliwek, to byłaby extra virgin, czyli z takiego pierwszego tłoczenia. Tutaj możemy mówić z pierwszego dolomityzowania. I skała ma strukturę laminowaną.
Osiągnęliśmy zachodni skraj wzgórza Korzeniec i tutaj odsłonięcia dolomitów retu są najbardziej malownicze. Przyjrzyjmy się niektórym z nich i jak słusznie zauważycie, skała ma naprawdę strukturę laminowaną, a takie laminacje to świadczą o tym, że w okresie sedymentacji nic ciekawego się nie działo. W dwa tysiące osiemnastym roku wzgórze Korzeniec padło ofiarą pożaru i to na krótko po tym, jak pokazywaliśmy piękne okoliczności tutejszej przyrody. I wydawało nam się, że szkód wielkich nie ma. Ściółka spłonęła, kilka drzew było muśniętych tylko ogniem, ale jak widać nie wszystkie dały radę w ciągu tych kolejnych siedmiu lat. Co można zobaczyć, zerkając w korony tego zielonego lasu i oglądać te nieliczne na szczęście suszki, które oczywiście teraz padają ofiarą grzybów, no i innych drewnojadów, które też przecież coś jeść muszą. Pora sprawdzić, jak sobie las poradził ze spaloną ściółką. Tutaj widzimy świeżo opadłe liście. Taki liść bukowy to on potrzebuje co najmniej czterech lat, żeby się definitywnie rozłożyć. No i teraz spróbujmy dotrzeć do gleby. I jak widzimy, właściwie nie widać śladów węgielków. No może jakaś analiza fizykochemiczna by coś dała, ale wygląda na to, że te spalone liście już przeszły do historii. Śladu po pożarze nie ma. Gdyby nie ta opalenizna na drzewach, te rany i te suszki, to byśmy nawet nie wiedzieli, co się tutaj stało, gdyby nas tutaj nie było te siedem lat wcześniej. Czasami takie traumatyczne przeżycia dają zaskakujące efekty. Mamy odsłonięte drewno, które jest już konsumowane przez hubiaka pospolitego, Fomes fomentarius, ale zwróćmy uwagę na to, że rana po bokach się zabliźniła i prawdopodobnie usiłuje gdzieś tutaj narastać, a jednocześnie korona drzewa ciągle jest żywo zielona. Jest spora szansa, że jeszcze jakiś czas pożyje. Oto kolejne bardzo kalekie ofiary tamtego pożaru. Drzewa akurat żyją.
Oto kolejne osobliwe drzewo. Podejrzewam, że ta tutaj smuga to jest ślad po tym, że mógł go trafić piorun. Ewentualnie jest to efekt rozłamywania się i takiego delikatnego kaleczenia i szybkiego gojenia się, w związku z tym, że korona jest tutaj dość mocna i bardzo rozwidlona na pewnej wysokości. Tak czy owak, jest przyjemnie popatrzeć na te twory i uruchomić sobie pole wyobraźni, co my tutaj możemy sobie dostrzegać. Pewnym urozmaiceniem w tej buczynie są inne gatunki drzew. W tym wypadku mamy tutaj grupę brzozy brodawkowatej. Zwróćmy uwagę na białą korę w górze, sino-zielony nalot to jest porost, który nazywa się misecznica proszkowata. No i jak to ona ma w obyczaju, kora drzewa w nasadzie jest bardzo gruba. To takie zabezpieczenie tak na wszelki wypadek, gdyby jakiś pożar był. Osiągnęliśmy zachodni skraj wzgórza Korzeniec i tutaj zwracamy uwagę na to, że skraj lasu zdominowała lipa drobnolistna Tilia cordata. Wystarczy przyjrzeć się jej liściom, aby zorientować się, skąd taka nazwa. No po prostu mają kształt serduszka. Kolejnym drzewem, które można spotkać w rejonie Korzeńca, jest wiśnia wonna, czyli Cerasus mahaleb. Tutaj mamy takie sobie malutkie drzewko, ale najważniejsze, że już kwitnie, znaczy się w tej okolicy będzie się pojawiało. Wisienki oczywiście niejadalne. O czym rzecu dumać, stojąc na skraju buczyny na Korzeńcu pod prawdopodobnie najstarszym bukiem w tym lesie. Jak dla mnie mógłby nawet już być uznany za pomnik przyrody ożywionej, chociaż troszkę daleko mu do e, tych, nazwijmy to, przepisowych rozmiarów, no ale trzeba takiemu drzewu dać życiową szansę. Owóż lasy tutejsze ciągle podlegają rutynowej gospodarce leśnej. No i cóż, jak to mówią, może się zdarzyć sytuacja na zasadzie jest las, był las, może będzie las. Miejmy nadzieję, że uda się to utrzymać w takiej postaci, jaka tu jest. Wiadomo, że co po niektóre drzewa w takich drzewostanach muszą być wycinane, aby inne miały szansę urosnąć na większe, bardziej potencjalnie pomnikowe. Tak jak to się dzieje w ogródkach, kiedy, dajmy na to, przerywamy marchewkę na grządce, żeby uzyskać godny plon z tego, co pozostało.
W najnowszym odcinku cyklicznego programu Łamigłówki energetyczne i klimatyczne prowadząca Wioletta Dobras rozmawiała z Dorotą Zawadzką-Stępniak, prezes Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, o jednym z najważniejszych tematów współczesności – finansowaniu zielonej transformacji. Już na początku rozmowy padło pytanie, które nurtuje wielu: czy finansowanie zielonej transformacji to wciąż tylko wizja, czy już rzeczywistość? Odpowiedź prezes funduszu była jednoznaczna. To rzeczywistość, czego najlepszym dowodem są liczne projekty realizowane z udziałem środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W trakcie programu poruszono również strategiczne kierunki działania funduszu. Prezes Zawadzka-Stępniak opowiedziała o priorytetach wyznaczonych w aktualnej strategii. Nacisk położono między innymi na wspieranie odnawialnych źródeł energii, poprawę efektywności energetycznej, a także na rozwój gospodarki o obiegu zamkniętym i ochronę zasobów wodnych. Nie zabrakło też pytań o najpopularniejszy program wspierany przez fundusz Czyste Powietrze. W dyskusji pojawiły się kwestie dotyczące wypracowanych zmian, które mają ograniczyć nadużycia i usprawnić procesy rozliczeniowe. Omówiono również rolę operatorów programu, którzy w terenie odpowiadają za wspieranie beneficjentów i ułatwiają dostęp do środków. Rozmowa była nie tylko źródłem konkretnej wiedzy, ale też inspiracją do dalszych działań na rzecz zrównoważonego rozwoju. Dzięki takim inicjatywom jak łamigłówki energetyczne i klimatyczne, temat zielonej transformacji staje się bliższy każdemu z nas, zarówno w wymiarze lokalnym, jak i krajowym. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej rozpoczął cykl szkoleń skierowanych do przedstawicieli gmin, które na co dzień wspierają mieszkańców w korzystaniu z programu Czyste Powietrze. To właśnie samorządy, prowadząc lokalne punkty konsultacyjno-informacyjne, są pierwszym i często najważniejszym źródłem pomocy dla osób ubiegających się o dofinansowanie. Spotkanie inaugurujące szkolenia, które miało miejsce czternastego kwietnia, otworzyła Iwona Gejdel-Targosz, zastępca prezesa Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Zajęcia poprowadziła Anna Machura, kierownik zespołu operatorów i współpracy z gminami w programie Czyste Powietrze, wspólnie z zespołem ekspertów funduszu. W trakcie spotkań omówiono najważniejsze zagadnienia związane z rolą gmin w programie, od bieżących zadań, przez przykłady skutecznych działań realizowanych w różnych częściach województwa, po najnowsze zmiany i udogodnienia wprowadzane z myślą o beneficjentach. Przedstawiono również narzędzia, które mają ułatwić pracę lokalnym operatorom programu. Wspólne działania samorządów i funduszu to realny krok w stronę poprawy jakości powietrza na Śląsku.
Każdy mieszkaniec województwa śląskiego może dziś realnie wpłynąć na przyszłość ekologiczną regionu. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach uruchomił internetowe konsultacje społeczne, w ramach których zbierane są opinie i sugestie dotyczące listy przedsięwzięć priorytetowych planowanych do dofinansowania w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To otwarty etap, w którym każdy zainteresowany może zgłosić własne pomysły lub odnieść się do już zaproponowanych działań. Wystarczy wypełnić prostą ankietę online, by wskazać, które ekologiczne inicjatywy zdaniem mieszkańców zasługują na wsparcie finansowe ze środków funduszu. Konsultacje online są częścią szerszego projektu Kierunek Zielona Transformacja, w ramach którego w miastach województwa odbywają się konferencje i spotkania poświęcone najważniejszym wyzwaniom środowiskowym. Głównym celem jest wspólne wypracowanie kierunków działań na najbliższe lata. Opinie można przesłać do piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkie zgłoszenia zostaną dokładnie przeanalizowane i mogą zostać uwzględnione przy opracowywaniu ostatecznej listy projektów. To nie tylko szansa, by zabrać głos w ważnej sprawie, ale także okazja, by mieć bezpośredni wpływ na decyzje inwestycyjne w ochronę środowiska na Śląsku. Warto skorzystać.